Nazywam się Hanna Górzyńska. Rysunek to moja pasja. Szkoliłam się u pani Elżbiety Kochan przez wiele lat a, oraz chodziłam dwa lata do szkoły rysunku Domin we Wrocławiu.
Nazywam się Ola Mikutel, mam osiemnaście lat i w sumie rysuję, maluję i lepię z gliny od jakichś dziesięciu lat pod kierunkiem pani Eli Kochan.
Nazywam się Iga, y, lubię malować. Y, jestem y, uczona pod kierunkiem pani Eli Kochan i tutaj znajduje się wystawa, y, którą mam wspólną z innymi dziewczynami, które też uczęszczały do pani Eli Kochan i między innymi pani Eli i sobie i dziewczynom zawdzięczam to, że dzisiaj możemy tutaj pokazywać swoje prace. Jestem z tego bardzo dumna.
Jest to pierwsza nasza wystawa, jeżeli chodzi o młode artystki i naszym zadaniem jako placówki będzie promowanie naszych młodych artystów i takie mamy zadanie.
Trio artystyczne, wystawa trzech osobowości, trzech wspaniałych młodych artystek, które przez dziesięć lat uczęszczały do pracowni plastycznej pod moim kierunkiem. Dla mnie to była ogromna przyjemność obserwować i patrzeć, jak dziewczyny wzrastają, jak się rozwijają, jak postrzegają rzeczywistość językiem plastycznym. Hania Górzyńska, według mojej oceny, to świetna ilustratorka, piękne rysunki, ale też lubi się bawić kolorem, szczególnie w akwarelach. Iga Perechuda, interesuje ją człowiek, przede wszystkim jej emocje. Próbuje wgłębić w tajemnice człowieka, które nie widać w pierwszym ujęciu, gdzieś tam penetruje w tych swoich poszukiwaniach tego, czego nie chcemy czasami pokazać w rzeczywistości, a plastyk potrafi to dostrzec.
Aleksandra Mikutel, dziewczyna, która ma niesamowitą sprawność manualną i oprócz rysowania i malowania jej na wystawie pokazane są prace ceramiczne i najbardziej i najchętniej lubiła wypowiadać się w tej dyscyplinie artystycznej.
Senior blues is what they call him, way down in Mexican Bay. Senoritas falling for him, with the hopes that he will stay. By the time that they love him, Senor Blues don't go away. Well, he's tall and good looking, and he always just knows what to say. Yeah, he's tall and good looking, and he always just knows what to say. By the time that they love him, Senor Blues don't go away. I don't know, I don't know, I don't know why. I can every wonder and cry, with no one to make my head cry. Ooh, I'm so tired and lonely and blue. 'Cause I remember I love one true, but it isn't so 'cause of you.